Zaoan, Katusie, czyli witamy w Singapurze, trzynastym największym lotnisku świata i nie wiem, czy najbardziej nie fancy. Fontanna tu powinna być, ale pokażemy wam to później. Oddaliśmy bagaż, bagaż można oddać za szesnaście dolarów, tych ich tutaj. Nie wiem, jaka to będzie cena, chyba niecałe trzy złote. Nie macie dobę, nie? Więc my akurat jesteśmy tu na dobę. Idziemy zobaczyć, co tu da się zobaczyć, zwiedzić. <clears throat> I będziemy was informować. Żeby wam zobrazować, tu macie terminal drugi. Się ciągnie i ciągnie. Tam macie tą fontannę. Terminal trzeci jest tak samo wielki i są chyba bodajże ich tutaj cztery. <clears throat> Z ciekawostek jest gdzieś tutaj darmowe kino, którego jeszcze nie znaleźliśmy, ale postaramy się znaleźć i wam powiedzieć gdzie. Jest basen na dachu za jakieś dziesięć singapurskich dolarów, gdzie macie też prysznic i w ogóle na dachu, więc spoko. <clears throat> I właśnie idziemy szukać busu, który jest darmowy, jeżeli macie pięć i pół godziny przesiadki do dwudziestu czterech, to dwie godziny taka traska objazdowa i niby za friko, więc idziemy szukać i zobaczymy, co to będzie. Pomiędzy terminalami możecie się poruszać takim Skytrainem, który jest bezzałogowy i darmowy. Teleportowaliśmy się na Chinatown i mamy od razu hinduistyczną świątynię z dziewiętnastego wieku. Idziemy sobie szukać czegoś do jedzenia, bo chcemy od razu też wspomnieć, że e, loty Scoot, takie linie lotnicze nie mają w swoim e, tym najtańszym bilecie jakby jedzenia, ani wody, ani picia w ogóle, więc no jesteśmy trochę głodni, a do samolotu prawie nic nie braliśmy, więc żyliśmy na jakichś tam okruchach chipsów i idziemy coś zjeść. Żeby nie kusić losu, byliśmy w Maku, więc nie nagrywaliśmy nic z jedzonka, bo wiadomo, street foody, a mamy jeszcze jeden lot, ale mamy tutaj bardzo fajny, ciekawy pomysł. Garden Bridge, też w Chinatown, zobaczcie sobie.
Centrum miasta praktycznie, ulice i taki fajny skwerek. Taka kładka, żeby przejść na drugą stronę. Ciekawe rozwiązanie. Tak oto z tym sposobem znaleźliśmy się na Marina Bay z tym sławnym, popularnym hotelem, z tymi, z tym ogrodem ze światełkami, ale to pokażemy ewentualnie później. Idziemy teraz jeszcze zobaczyć, jak to w dzień wygląda. Pamcia w środowisku naturalnym. A teraz chyba bez większych pierdoletów pokażemy wam ten parczek w ciągu dnia. <clears throat> Może uda się puścić drona, trochę zaczęło wiać, to jeszcze zobaczymy, więc oglądajcie.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to No. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Myślę, że idealnym miejscem do zakończenia tego vlogasu będzie miejsce, z którego zaczęliśmy, czyli spod wodospadu, który rano niestety nie działał, wieczorem nie działa. Jesteśmy strasznie zmęczeni. Singapur piękny. Nie polecam w sumie ten Marina Bay od godzin Porannych, popołudniowych, ładnie, ale gdy są światełka, dużo lepiej. Zagospodarujcie sobie ten czas, może jakoś trochę inaczej. Temperatura, jetlag, brak spanka trochę w nocy przy poprzednim locie jedenaście godzin. Dał nam się we znaki, jesteśmy strasznie zmęczeni. Wyglądam jak wyglądam, ale butelka wygląda po jednym dniu noszenia tutaj gorzej, więc nie jest tak źle. Teraz lecimy już w miejsce docelowe i widzimy się niebawem. Nara, mordeczki. Jeszcze ostatnie słowo, bo zapomniałem. Kino nie wiemy, gdzie w końcu jest. Gdzieś niby na terminalu numer trzy. Basen też nie wiemy, gdzie jest. Ten e, bus za darmo, który możecie sobie się przejechać, e, gdy macie przesiadkę od pięciu i pół do dwudziestu czterech godzin. Prawdopodobnie, ale nie jestem pewny, Pamcia tak pomyślała i to miałoby sens, że nie można wyjść jakby za, za bramki, że trzeba jakby zostać na lotnisku i chyba wtedy to działa. Nie wiem, my byliśmy, bilety generalnie tramwajowe są tanie, więc już na pewno do jutra.